Cześć, z tej strony Meakel3, witam bardzo serdecznie, a oto jest kolejny odcinek z przechodzenia gry South Park. Kijek Prawdy. Jest to mianowicie oczywiście zaległy film. Film zaległy z daty, uwaga, z tego co widzę, to chyba 29 marca, czyli około półtora tygodnia, gdyż ten film pojawia się w poniedziałek 8 kwietnia. Więc tak, jest to film zaległy z między innymi powodu tego, że przenosiłem się do nowego pokoju, teraz jestem już tutaj, mam wszystko podłączane, tak naprawdę brakuje mi jednej rzeczy, jaką jest jeden kabel, wtedy będę musiał podłączyć wszystko i tak dalej. Jeśli ktoś chce wiedzieć, jak trochę bardziej szczegółowo to wygląda, to mówiłem o tym w poniedziałku informacyjnym, dzisiejszym może nie do końca, ale w poprzednim i jeszcze poprzednim, ale raczej tym jeden raz poprzednim, czyli powiedzmy przedostatnim, licząc ten, co się pojawił dzisiaj. No i nie pamiętam jakoś super dobrze kontekstu, ponieważ dawno nie dość, że nie odpalałem konsoli w ogóle, no to też nie grałem w South Parka, kurde, palec sobie rozwaliłem lekko. No to tylko zdążyłem szybko spojrzeć na odcinek swój ostatni, no i tyle, więc <clears throat> pamiętam, że był atak na szkołę, okazało się, że kijek zabrał Clyde, on się tak nazywał, Clyde chyba? Jesteśmy przy jego domu, on miał tam wielką fortecę, ale teraz musimy my wrócić do domu chyba, bo po prostu jest późna godzina. Ale mamy dostępne ulepszenie. Możemy zmienić fryzurę. O, jest, dodatki. Dostępne jedno ulepszenie. Mogę to, róg gniewu ulepszyć. Czemu nie? Ryk gniewu pozbawia pozytywnych efektów wrogów. To spoko. Gdzie ja mam teraz? Jestem tu. To mam iść w prawo chyba. Brązowy, pomarańczowy jest, jak patrzę na mapę. Brązowy, pomarańczowy, tak, jestem. I teraz będzie niebieski. No i jest niebieski. Dobra, to... Czemu tutaj są wywalone drzwi?
There you are! We've been looking all over for you. You are grounded, mister.
To jest dom?
You march right on home and go to sleep.
A, okej.
Now I want you to go to bed and think about what you've done.
Wow. Okej, bronie. A, to są po prostu inne bronie, jakie mam. Sprzęt, lans, strapony, naszywki i śmieci. Mogę tutaj przechowywać przedmioty, ale nie wiem, czy jest tutaj coś takiego jak maksimum przechowywanych przedmiotów, więc szczerze... Idziemy spać. O to chyba chodzi.
Good night, my little gumdrop. Hope you're enjoying all the peace and quiet in our new home as much as we are.
No, chyba. Właśnie jest jedna rzecz, o której zapomniałem. Nie zwróciłem uwagi, czy na pewno w momencie kliknięcia nagrywania było nagrywanie, ale ze względu na to, że kliknąłem i to się nagrało, to wydaje mi się, że musi być. Ale nie zwróciłem uwagi na ten znaczek, że się nagrywa.
Work all night, search for underpants, hey.
Mike tylko...
We won't stop until we have underpants. Yum tum yummy tum hey. Time to go to work, work all night, search for underpants, hey. We won't stop until we have underpants. Yum tum yummy tum hey. Oh shit, he's awake!
Co?
What? This kid is awake! What the fuck do we do? Oh, fuck! I guess we gotta kill him.
O shit.
Alright, fuck it, let's kill him.
Co? Jak to zabić? Halo?
You are so fucked.
Nie?
I'm on a schedule here.
O kurde, 8... Skąd ja miałem takie obrażenia? Co to jest? A, okej.
Suck on that!
Użyję w ogóle tej umiejętności.
I wish I'd spent more time gathering underpants. Holy shit, run!
Dobra, to było ciekawe. Airhorn.
Shit, he's too big! We can't beat him! Well, if you can't beat him, shrink him! Go ahead, Warlock!
Co? To jakiś szaman? Halo? To jest jakiś żart? <laughs> O kurde, teraz będą pewnie mocniejsi.
Come at me, bro.
Spróbujmy użyć tego jeszcze raz. To fajne jest.
No way!
O, zszedł im pancerz też. Usiadł. O, zablokowałem. No i tego już nie dałem rady. O, palić się jeszcze będą. W porządku, może być.
Okej. Najlepiej, żebym się wyleczył czymś małym. Nie wiem, co to było, ale okej. Nie. Chcę użyć... A może tego znowu? Takie fajne jest.
Just 'cause I'm small doesn't mean you can ignore me. I wish I spent more time gathering underpants.
Oj, trochę damage'a zadał. No dobra, może być. Zablokowane. Zablokowane. I raz. Czemu walnęło w tamtego, a nie tego? Nie, chcę teraz tego. 420. Oczywiście, że to wszystko było planowane. Tak miało się stać. A właśnie, przecież rękawice gnoma. Pokonaj majtkowe gnomy. No racja, przecież one nas teraz zmniejszyły. Rękawice. Jakie używałem? Rękawice taktyczne funkcjonariusza. Ale 9. poziomu są nekromanty i gnoma. Punktów zdrowia, PZ. Może być. To jest o 10, ale to muszę mieć 10. poziom, a mam prawie 10. poziom. To oczywiście założymy kamizelkę i na hełm założymy koronę. Ona była ok? A, bo słod nic nie dawała. Ups. Dawaj. Tu jest ok, tu jest ok. Lepszej broni chyba? Nie, nie było, dobra. Możemy przejść tutaj. <laughs> Przez tą dziurę wreszcie. Tyle czasu ona była od samego początku gry. Od samego początku gry. No właśnie, o to się bałem. Koniec gry, dziękujemy. O, są te kostki. Ilość ścienne, powiedzmy. To nie wiem, nie jestem pewny, jak to zrobić mam. Czy ja uzyskałem jakąś... No nie. Czekajcie, a może? Myślałem, że...
Aha. Fajnie wiedzieć. Tak przy okazji to pomyślałem, czy można tutaj coś zrobić w ten sposób, że jesteśmy mali, ale dobra, mniejsza o to. W sumie. A, fajnie, że od nowa to. A, po prostu można było przejść obok, super wiedzieć. Dobra, możemy go zaatakować. Nie wiem, czy dał radę coś zrzucić na niego. Dobra, koniec po nim. Jeszcze było napisane słabe. Co to w ogóle jadło? No mniejsza. No już wiem teraz, już mam pomysł, w jaki sposób to powinno być zrobione. Super skoczna piłka, ona jest od 10, ale 9? A no, super skoczna, przeskakuje do 9 celów, dopóki jest ich co najmniej 3. A może my tam mieliśmy przejść na dół? Na dole. Tak, <laughs> dobra. Co to jest?
I just sometimes feel like we should tell him the truth.
Why? So he can relive it all in his head? It's better that he can't remember.
But if he really has this gift, he's going to discover it again on his own anyway.
And then they'll try and use him for his gift, and he'll become a weapon. They won't stop looking for him. We have to keep everything secret, even from him.
O kurde, są sekrety.
I'm so frazzled. Will you just make love to me?
Of course I will, darling.
Oh.
Fajnie, że nie pokazują chociaż... Dobra. Że nie pokazują tego w ten sposób, chociaż kawałka. Ale coś czuję, że z tego co pamiętam, to i tak będę musiał kawałek chociażby tego ocenzurować. Zrobię trasę. Okej.
Dobra, ja zacząłem. Mam nadzieję, że to ja o to chodziło. O, shit. Mamy... Nie, nie mam super skocznej piłki. A, okej. Co to było? Co one się nawzajem healują? O, jany. A to już wiemy, czego użyć. Ups. Bo to pozbawia efektów. Jeszcze prawie zabiło. Shit. Okej. No i nice. Dobra. Ten jeszcze... Shit. Zostało mi 3 zdrowia. No. Zdążyły... Padły. Jest 10. poziom. Dobra, możemy zmienić. Możemy czapkę gnoma. Shit, chciałem. I jeszcze zwiększa życie. Dobra. Tutaj przywraca więcej podczas leczenia. A tu było co? Zwiększa życie o trochę. A może jakbym wziął od mrozu, bo mój... Dobra. Teraz jeszcze jedno, czyli skoczna piłka. To wyciągnąć. Super skoczna piłka. Nie, to był ogniowy. Ognisty jeden. Ognisty. Obrażeń ogniowych. No, ale powinny chyba być ognistych, to jest specjalnie. Albo może jednak. Nie no. Kill off. Co? I, przepraszam, bo mi przerwał zakończenie klipu wideo. I ma większy damage. Czyli 50 od szoku. A drugi to będzie 50 od mrozu. Dobra, bo mi wysiadło. Ok. Czyli teraz mam na tę chwilę wszystko w porządku i jadę, lecę do góry. Ok, a wyszedłem włącznikiem od światła. Okej, nie jestem w 100% pewny, ale rachuminę.
Yeah, fuck me!
Prawdopodobnie wstawię cenzurę na tło, chociaż nie jestem jeszcze w 100% pewny jak.
Oh, shit, the kid is still following us! He's not gonna stop until he finds a way to become normal size again! That means he's coming after you, Warlock! What? Oh, fuck!
No i uciekł. Przetestujemy super skoczną piłkę. I w tle mamy jeszcze... A, jest. Czemu w ogóle...
Fuck me, you fucking cocksucker! Come on, fuck me, I said! That all you got, bitch?
Yeah, call me bitch.
Just did, you dirty little bitch!
O kurde.
Yeah, real dirty bitch.
Suck on that!
Want to see me in the panties?
Zaklęcie, a nie przerwie mu... No właśnie. Co? Ale dziwne.
I wish I'd spent more time gathering underpants.
Uwaga. No 75 tylko. Chciałem zobaczyć, jak dużo może naraz dać. A my mieliśmy ohydę.
I'm not changing you back. I don't care what you do to me.
O nie, na górę. A, pamiętam to. Dobra, tutaj coś czuję, że...
You couldn't just let us go, could you? You couldn't just let us take your underpants.
No i będzie cenzurowania trochę.
No! You had to go and start asking questions! Well, now you shall see the true power of an underpants now! Now you've done it, fucker! It's time for some real underpants magic!
Co? Po jednym?
Those underpants look a little loose. Yeah!
O, shit. Co to jest? To w jaki sposób ja mam go pokonać? O, dobra, to trochę zadało, trochę. 111 to mało. On ma 590 poziom.
Jesus fuck! Rise, underpants! Rise!
Nie, kliknąłem za późno. Dobra, muszę się wyleczyć. Dużo, dobra. <clears throat> Aha, super, że teraz nie zadałem tyle samoobrażeń.
You pig fucker!
I jeden, fajnie.
Here comes some serious shrinkage!
Świetnie, świetnie.
A, obroniłem się. Dobra, pierwsza rzecz to trzeba... Wszystkie negatywne efekty trzeba. Dobra, minusy usunięte. Bo zadawałem mniej obrażeń i teraz znowu mogę wrócić do 111. Ale i tak mi się wydaje, że kurde, to jest strasznie trudne, a przecież to jest kolejna część tego. Kolejna część przecież... Dobra, udało się. Na niego też nie działa wkurzenie, ani nic tego typu, ale krwawienie może zadziała. Jakbym użył napaści z pobiciem czy coś. Dobra, ma krwawienie razy 4, to jest spoko. I teraz jeszcze zadajmy mu 111 plus tam pojedyncze za minusy.
Oh, fuck me. Balls!
Co? O Jezu, to będzie cenzura. To będzie musiała być cenzura, bo ten film będzie plus 8. Czemu tu jest krew? A, to jest jego, dobra. 104? O, niezły damage w sumie. I zestakujemy mu krwawienie. A nie, nie może być zestakowane krwawienie więcej niż pięciokrotnie. Dobra, ale i tak krew go będzie dobijać ciągle.
Holy shit, it's coming right for us!
Znowu? O jest. <clears throat> Nie wiem, w jaki ja sposób zrobię tę cenzurę, żebyście widzieli to fajne salto, ale spróbuję. Możliwe, że na statystyki na górze trochę będzie cenzura. Nie wiem, zobaczę.
All right, you win! Take this. Take it. You can grow small or big whenever you feel like it. All we wanted was to collect underpants to stop the Taco Bell from releasing its toxic green goo into our underground world.
O!
You see, the green goo is actually a...
O jest. Tu będzie dużo cenzurowania w tym czasie. Zostawię częściowo ten film. Znaczy, zostawię to, żeby ten film był, żebyście słyszeli i wiedzieli mniej więcej, co się dzieje. Ale... Zaraz, to jest jako... To był sen? A, uszy. Okej. Okay. Co to jest?
Hey, kid, since a lot of our best guys are dead by your hand, can you help us collect underpants? We Need a few more to hit our quota.
I teraz, czyli czwarta to jest pomniejszanie i powiększanie. Dobra. Zdobyto dodatek. Okej. Ups. Hełm z gatek. Ciekawe. Na ósmy jest nekromanty. To było na dziewiąty, dziesiąty. No dobra, to wydaje mi się, że tutaj więcej nic nie dostałem, ale tutaj mam znowu to. Ogłusza wszystkich wrogów, obniżając ich siłę i ochronę. To bardzo chętnie. No i jeszcze dostaliśmy tupnięcie. Dobra. Teraz w ogóle jaką mamy misję? Zacznijmy od tego. Jest. Dalej spotkaj się z Kylem w jego ogrodzie, albo opracować plan odebrania kijka Clyde'owi. Ale wiecie co? Ten film trwa 23 minuty i coś ogarnąłem, dlatego niestety, ale na tę chwilę to jest koniec tego filmu. Wiem, że nie był jakoś super długi, ale po prostu uznaję, że przez to, że już jest nagrany, to mogę go w ten sposób zostawić. Prawdopodobnie teraz w sumie, a może nagram od razu kolejny? To nie jest najgłupszy pomysł i tak zamierzam w nocy siedzieć ze względu na szkołę. No więc nagram sobie film od razu następny, teraz, po prostu z rozpędu. Dla Was to będą dwa oddzielne filmy. Filmy się teraz będą pojawiać częściej, żebym nadrobił te zaległości. Nadrobię je w przeciągu tygodnia, dwóch. Coś w ten deseń. Więc to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie tego kolejnego odcinka z przechodzenia gry South Park Kijek Prawdy. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to super. Do zobaczenia w następnym i następnych odcinkach, zarówno z tej, jak i z innych serii. I po prostu cześć!